Witam, mam dzisiaj do zaoferowania Suzuki S X cztery w fabrycznym pakiecie W R C. To jest limitowana opcja, wyszło tylko pięćset sztuk tych aut z takim ospoilerowaniem, te felgi. Tam we wnętrzu zobaczymy, później będzie, będzie podany, który numer jest z tych pięciuset sztuk tej sztuki. Autko totalnie bezwypadkowe, sami go sprawdziliśmy z Niemiec od pierwszego właściciela. Fajnie wyposażone, posiada ten pakiet hand-free, bezkluczykowy dostęp, odpalanie, zamykanie drzwi. Silniczek jest jeden sześć benzynka i zamontowaliśmy nową instalację gazową, jest nowa instalacja, wlew jest zrobiony we wlewie paliwa. Autko ma jeszcze dołożone radio Androida, także jest wszystko. Internet, Google Map, oglądanie filmów, no po prostu wszystko, wszystko to, co można powiedzieć w telefonie. Łączy się z telefonem, można też osobno U S B, nawigacja oczywiście różnorodna i Google i inna, jak tam się chce, naprawdę dużo rzeczy jest. Przejdźmy do wnętrza. Wnętrze jest utrzymane w nienagannym stanie. Jest to właśnie ta wersja V R C, W R C, ma jeszcze wykończenia tym karbonem na progach, na desce rozdzielczej. Przejdźmy tutaj. O, i tu jest właśnie ten numer dwieście czterdziesty ósmy z pięciuset sztuk. Tu jest radyjko, klimatronik, wszystko oczywiście sprawne, wszystko działające. Tak jak widać, tutaj jest bardzo, bardzo zadbane, czyściutkie. Podgrzewane fotele. No w sumie tym autkiem jeździła moja małżonka, także samochód jest naprawdę w perfekcyjnym stanie. Tył też czyściutki. Przejdźmy może teraz do silniczka. Ja przyciszę to radyjko, odpalimy. Wszystkie kontroleczki, wszystko gaśnie. O, proszę, dwie, przebiegło dwieście czterdzieści trzy tysiące. Idealnie chodzi i na benzynie, i na gazie. Już się przełączył na gaz. Zajrzymy pod maskę. Bardzo równiutko chodzi, cichutko ten silniczek. Otwieranie. Czyściutko. Wszystko zawsze było na czas robione. Dobra instalacja gazowa. Ona była założona półtora roku bodajże. Tu są światła jazdy dziennej. Także jak ktoś jest zainteresowany tym autkiem, to naprawdę jest samochód bardzo, bardzo godny polecenia. Znaleźć egzemplarz takiej unikatowej wersji i jeszcze bezwypadkowy, Tak jak mówiłem, mierzyliśmy cały przed zakupem w Niemczech samochód, nigdy nic nie było lakierowane. Także jak ktoś jest zainteresowany, zapraszam serdecznie do kontaktu. Na pewno jak ktoś będzie chciał przyjechać, będzie zainteresowany, na pewno nie będzie rozczarowany tym egzemplarzem, bo jest naprawdę samochód w świetnym stanie. Także serdecznie gorąco polecam.